Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Zwrócili się do mnie o wsparcie rodzice niesamodzielnych dzieci niepełnosprawnych. Obecne rozwiązania prawne dopuszczają sytuację, w której w zespole do spraw orzekania o niepełnosprawności nie ma lekarza specjalisty znającego specyfikę danej niepełnosprawności. Aby lekarz mógł wykonywać zadania członka zespołu do spraw orzekania o niepełnosprawności, musi spełniać pewne wymogi. Jednym z nich jest odbycie szkolenia zgodnie z programem opracowanym w oparciu o minima programowe i złożenie z wynikiem pozytywnym testu sprawdzającego w zakresie objętym szkoleniem. Biorąc pod uwagę sygnały środowiska opiekunów niesamodzielnych osób niepełnosprawnych, wiedza ta wydaje się być niewystarczająca. Szczególnie często o tym problemie mówią rodzice dzieci w spektrum autyzmu. Mimo że tematyka szkoleń członków zespołu orzekającego przewiduje zagadnienia merytoryczne dotyczące autyzmu, to wiedza ta nie jest pełna. Według raportu NIK-u 1 na 115 dzieci jest w spektrum autyzmu. Nie każde z tych dzieci jest samodzielne. Dla wielu dzieci z autyzmem konieczne jest wskazanie do stałej lub długotrwałej opieki lub pomocy innej osoby w związku ze znacznie ograniczoną możliwością samodzielnej egzystencji. Jest to tak zwany punkt 7 orzeczenia o niepełnosprawności. Zwykle jego wskazanie oznacza zagwarantowanie wsparcia finansowego, terapii czy dostępu do lekarzy, specjalistów bez kolejki. Obecnie zespoły orzekające o niepełnosprawności często odbierają punkt 7 orzeczenia o niepełnosprawności, usamodzielniając dzieci. Ignorują w sposób zalecenia lekarza prowadzącego, który najlepiej zna dziecko i jest w stanie ocenić, czy wymaga opieki drugiej osoby ze względu na niesamodzielność. Brak punktu 7 to postawienie rodzica przed wyborem: praca czy terapia dziecka. Szansa na samodzielność dziecka w przyszłości, czy bieżące utrzymanie domu i rodziny. Zespoły orzekające często decydują o przyznaniu opieki tylko dla dzieci czy osób, u których niepełnosprawność jest widoczna. Natomiast autyzmu nie widać. Autyzm to odmienny od typowego sposobu rozwoju człowieka, objawiający się różnicami w sposobie komunikacji, nawiązywania relacji, wyrażania emocji, uczenia się oraz różnorodnym schematem zachowań. Niektóre dzieci nie będą w stanie nawiązywać relacji z innymi, skomunikować swoich potrzeb, wyrazić emocji bez wsparcia rodzica. Wprowadzenie stanu epidemii na terenie kraju dodatkowo skomplikowało sytuację. Zespoły orzekające o niepełnosprawności mogą wydawać orzeczenia bez przeprowadzenia bezpośredniego badania, co w przypadku osób z diagnozą autyzmu jeszcze bardziej utrudnia wystawianie obiektywnej oceny. Dlatego tak ważne jest rozumienie specyfiki autyzmu i dokładna analiza dokumentacji przekazanej do zespołu orzekającego.
Dlatego rodzice niesamodzielnych dzieci z autyzmem wraz z Fundacją JiM apelują, aby zaufać lekarzom prowadzącym, aby zaświadczenia wystawiane przez lekarzy, które znają ich dzieci, po prostu miały moc. W szczególności, gdy w zespole nie ma lekarza specjalisty doskonale znającego specyfikę danej niepełnosprawności. Dziękuję.